Bez krawata w Radiu Jard. Zaprasza Andrzej Ryczkowski.
Patryk Paszko, jeden z ośmiu wspaniałych w skali kraju. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam.
Jak się czujesz z tym, że trafiłeś do takiego elitarnego grona wolontariuszy? Podejrzewam, że wspaniale.
No wspaniale to na pewno, ale odczułem taką bardzo głęboką satysfakcję z tego, że jednak te moje działania zostały przez kogoś docenione.
Łączysz naukę w zespole szkół technicznych z wolontariatem. Ja przyznam, że mam córkę w twoim wieku. Też trochę pomaga, ale zwykle w weekendy, bo w tygodniu pochłania ją szkoła. Jak znajdujesz czas na to, żeby pomagać innym?
Przede wszystkim zacznijmy od tego, że może zabrzmieć dziwnie, ale ja się nie uczę. Ja bardzo dużo zapamiętuję z lekcji i z tego, co zapamiętam, jestem w stanie napisać sprawdzian na 3, 2 czy 4, więc ja się nie uczę w internacie, chyba że naprawdę jest jakiś trudny temat z matematyki czy coś, ale tak na ogół to nie, się nie uczę. I może to też wydawać się dziwne, ale jeszcze łączę to wszystko z pracą dorywczą. Zazwyczaj pracuję w weekendy, wolontariat też zazwyczaj w tygodniu, nawet czasem w godzinach szkolnych, po południu. Ja wolontariat traktuję tak jak czas prywatny, tak może być kiedy chcę.
Powiedziałeś, że mieszkasz w internacie. Przyznam, że też mieszkałem w liceum w internacie właśnie. To dobre miejsce do tego, żeby się rozwijać?
Internat to jest mój internat, internat Zespołu Szkół Handlowo-Ekonomicznych w Białymstoku. To jest miejsce, w którym ten wolontariat szkoły średniej się u mnie zapoczątkował, bo przyznam szczerze, ja przychodząc do internatu, bo ja z Suwałk ogółem jestem, to ja nie miałem pojęcia, czy w ogóle tutaj coś, jakiś wolontariat działa, czy coś. Okazało się, że tam jest tak super klub Ośmiu i koło Caritas, że od razu pani do mnie zagadała, od razu dołączyłem. No i jestem tutaj, no, bo oni mnie zgłosili, ta pani mnie właśnie zgłosiła do konkursu Ośmiu Wspaniałych.
Jak się zaczęła twoja przygoda z wolontariatem?
Moja przygoda z wolontariatem zaczęła się w szóstej klasie podstawówki, kiedy chodziłem do fundacji, nie wiem, stowarzyszenia chyba bardziej, Kotos, mruczki do adopcji w Suwałkach. Tam właśnie bawiłem się z kotami, karmiłem koty, sprzątałem. Taka typowa praca wolontarystyczna, która dawała mi gigantyczną radość.
Co było później?
Później dołączyłem również w Suwałkach do Fundacji Zwierzęta Niczyje, gdzie były różne zwierzęta, już nawet pomijając psy, koty, a nawet ptaki, gdzie również zajmowałem się takimi podstawowymi obowiązkami, lecz tam miałem trochę więcej zadań do realizacji, takich bardziej odpowiedzialnych, bo na przykład miałem swoje dyżury i musiałem po prostu na nie przyjść, nakarmić zwierzęta, a jak bym nie przyszedł, to by było słabo.
No i ostatecznie Białystok.
No i ostatecznie wylądowałem w Białymstoku, że tak powiem, ale również w ciągu tych kilku lat w Suwałkach, już chyba nawet szybciej niż w szóstej klasie jakoś, zacząłem pracę w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, gdzie podczas pierwszych 2 lat zajmowałem się kwestiami organizacyjnymi, czyli na przykład wydawanie puszek, liczenie puszek, pomoc przy dziennikarzach, a potem rok w Suwałkach zbierałem z puszką, a od 2021 roku do teraz jestem wolontariuszem w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy w sztabie WOŚP Warszawa Włochy.
Powiedz, dlaczego warto pomagać? Bo ja mam takie wrażenie, może mylne, że jesteśmy raczej egoistami niż altruistami, że raczej interesuje nas dobro własne niż pomaganie innym ludziom.
Tak, ma pan rację. Większość osób na tej kuli ziemskiej tak myśli, że interesuje nas tylko to, co my i koniec, kropka, nic więcej, tam reszta się wali, niech się pali. Ale moim zdaniem pomaganie to jest coś, czego świat potrzebuje. To jest zmienianie świata, tak jak ta fundacja, która organizuje konkurs Ośmiu Wspaniałych Świat na tak. Bo wolontariatem w jakimś tam sposób zmienia się świat, bo jednak na przykład patrząc na osoby niepełnosprawne intelektualnie, to przychodzi do nich wolontariusz, tam akurat do tego stowarzyszenia, co ja jestem, przychodzi nie aż tak często, ale przychodzi do nich wolontariusz, oni są w niebo wzięci, oni potem przez tydzień gadają tylko i wyłącznie o tym, oni mogliby wtedy nie jeść, nie pić, nic więcej, tylko gadać tylko i wyłącznie o tym, że przyszedł do nich wolontariusz i coś o nich opowiadał. Po prostu to jest coś, z czego drugi człowiek, który potrzebuje pomocy, drugi czasem zwierzę, bardzo się cieszy i mnie motywuje bardzo uśmiech drugiej osoby, której na przykład pomogę. Jak widzę, że na przykład pomogłem takiej osobie i ta osoba wykazuje to uśmiechem na twarzy, to u mnie automatycznie włącza się taki power do dalszych działań.
Czyli to też jest trochę działanie dla własnej satysfakcji.
Tak, też dla własnej satysfakcji właśnie to jest takie działanie, ale satysfakcja to jest akurat takie wewnętrzne uczucie, więc to nie jest jakaś taka korzyść z wolontariatu, tylko takie uczucie, które troszeczkę motywuje dalej.
Powiedz, co cię pasjonuje w kolei, co cię do niej ciągnie, bo uczysz się w klasie o profilu technik transportu kolejowego.
Dokładnie tak, jestem kolejarzem, bardzo, bardzo zapalonym. Ja jestem pasjonatem kolei, jestem również członkiem Stowarzyszenia Sympatyków Kolejnictwa Kolejowe Podlasie. Jestem aktywnym członkiem, brałem udział m.in. w Nocy Muzeów, Dniu Kolejarza oraz pracach porządkowych przy tych dniach. I ja bym chciał zostać na kolei kierownikiem pociągu docelowo. To jest takie coś, co mnie bardzo, bardzo kręci, że tak powiem. Przede wszystkim kręci mnie praca z ludźmi, bo ja bym za biurkiem nie mógł siedzieć tak cały czas, nie wiem, pisać coś, mieć kontakt tylko z szefem i współpracownikami. Ja muszę mieć po prostu kontakt z ludźmi, ja bez tego nie umiem żyć. I kierownik pociągu to jest osoba, która ma czasem takie przyjemne, czasem nieprzyjemny kontakt z ludźmi, bo jednak Również takie nieprzyjemne sytuacje, jak na przykład wezwanie do zapłaty, co jest niezbyt fajną dla chyba obu stron.
Ale jako wolontariusz mógłbyś takiego człowieka, który jedzie bez biletu, puścić wolno i też by była satysfakcja.
No, myślę, że wiele regulaminów, przepisów, instrukcji, tego typu książek, że tak powiem, nie pozwoliłoby mi puścić takiego człowieka wolno.
Zbliża się koniec roku. Jak będzie wyglądać twoje świadectwo?
Na pewno będzie z promocją do klasy trzeciej, ale czerwonego paska tam raczej nie znajdziemy.
No a w takim razie jak wyglądają twoje plany na wakacje? Odpoczynek od szkoły i wolontariatu?
Przede wszystkim jutro lecę do Hiszpanii, do Alicante, więc sobie troszeczkę odpocznę. Z Alicante sobie rodzice będą siedzieć, a ja już mam wykupione pociągi z Alicante do Madrytu, do Barcelony i również lot na Ibizę.
Pięknie dziękuję za wizytę w studiu Radia Jard. Naszym gościem był Patryk Paszko, jeden z ośmiu wspaniałych w kraju. Dziękuję.
Dziękuję również.
Bez krawata w Radiu Jard. Zaprasza Andrzej Ryczkowski.